Dzisiaj wam pokażę moje rzeczy na Sylwestra i właśnie będę, właśnie też wam pokażę na włoski moją stylizację. Słuchajcie, dobra. I wbijamy pod tym filmem 100 tysięcy łapeczkę w górę. Także kto mnie słyszy, kto mnie widzi, niech kliknie łapeczkę. Dobra, no to jedziemy z tym koksem. Testujemy, czy działa? Dobra, dawajcie. Działa, dobra. A balony działają. Czekajcie, przetestujemy. O! Nie, słuchajcie, jestem słaba w dmuchaniu balonów, ale potrzebowałabym dwóch rąk. Poczekajcie. Matko. Dobra, najważniejsze, że działają. Dobra, chodźcie ze mną. Dobra, teraz przetestujemy czapeczki. Zobaczcie, mam tu złotą i no, i srebrną. Zobaczcie. Dobra, złotą przetestujemy. Okej. Dobra, testujemy. Zakładam. Czekajcie, czekajcie. Bo to muszę to jakoś... Ja się w ogóle boję takich czapeczek na takie gumki, recepturki, bo <laughs> właśnie kiedyś mi się zepsuła taka czapka i się teraz boję. Czekajcie, bo to ja muszę bardzo delikatnie zrobić. Au. <laughs> Matko, ja w ogóle się boję, widzowie. O, dobra. Dobra, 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 mam. A! Matko! To nie działa. Mam, słuchajcie, widzowie. Mamy to! O, dobra. Dobra, czapeczki działają. Wszystko działa. Dobra, a teraz przetestujemy moją paseczkę. Moja słodziutka paseczka jest. I właśnie, słuchajcie, bo teraz jesteście na kanale Zuzia Serduszko. Bo właśnie taki mam kanał. I słuchajcie, jak piszecie, jeszcze jest kanał mojego taty, naszej całej rodzinki jest jeszcze kanał. Powiem wam jaki. Jak wpiszecie dziwnięte przygody, to wtedy wam wyskoczy taty kanał. <laughs> No i na tym chyba skończymy nasz odcinek, bo i tak był długi. No to widzimy się w następnym odcinku. Pa!